Cześć. Pali! No i witam w biało-czerwonej odsłonie YouTube'a. I w białej enklawie barw biało-czerwonych MotoSzreka. Idę zobaczyć, co tam wyrzucili ostatnio, bo dawno już mnie tu nie było. Piękne szkło, ale czy chińskie, czy jakieś stare? Cóż tutaj, nie wiem. No, no nie wiem, nie za bardzo. Słuchajcie, wziąłem sobie fajny serwis, ale biedna pani porwała mi maselniczkę. No szkoda. No ale trudno, może przez to będzie trochę tańszy. O, jeden taki wazon mam z innymi soczewkami takimi, a tu drugi. trzy euro. Śliczny. Takie pamiętacie, te popielnice? Fajna rzecz. Fajna rzecz. Tu ładne szkło. Nie wiem, co to jest za szkło, ale fajne. Christian Dior. Peruki. Dwie peruki. Oryginalne. Fajne. Spójrzcie, jakie ładne są tutaj te takie rysunki jakby. Czy to malunki, rysunki, nie wiem. Ale świetne, muszę je tutaj przejrzeć. A już sobie znalazłem takie, zobaczcie. Kilka. Spójrzcie, tutaj Melina Paris. To jest takie pudełeczko od czegoś. Nie wiem, czy od perfum, czy od czegoś innego. Takie skórką obite. Za jeden euro. No fajna rzecz. Fajna rzecz. A jaka krowa wielka. Z ceramiki, patrzcie. Ale też wielka. Pusta w środku, a i tak ciężka jak nie wiem. Za cztery euro. Jakie potężne wazy, spójrzcie. Potężne wazy. Bez tego. No od serwisu. Jakiś musiał być bardzo ładny serwis. Kala. No. Pięć filiżanek i talerzyków jakichś kali. Kala, kala. Tutaj już taki delikatny jest ten mm, taki śniadaniowy widzę. Bardzo delikatna porcelana. Także jest markowa. Na pewno prześwituje. No tak nie bardzo. Ale cóż to jest za sygnatura? No nie wiem, musicie mi powiedzieć.
Sześć talerzyków, cukierniczka, mlecznik, sześć podstawków deserowe, wszystko jest. Taki delikatny, bardzo tak jak ktoś lubi takie, takie delikatną, taką delikatną to tu nawet dwie sygnatury, stara i nowa, przejściówka. Gotyckie buciki, damskie, dziewczęce. Tu jakieś kozaki. No, już się zaczynają wystawy zimowe. Lupos. Mhm, jest trochę tych bucików. Tu fajne są. Świetna torba. Ile kosztuje? cztery euro. Ale jest jak nówka. Fajne te torby. Spójrzcie, jakie to jest firmy? Benetti. Enrico Benetti. No, tu można sobie naprawdę fajne torby wynaleźć, wiecie? No, oczywiście no, ja nie będę kupował wszystkich, bo to, to jest niemożliwe raczej. Ja musiał to od razu sprzedawać, to tak. Tu z jakimś ufolutkiem dla skatera. Tu Nike, Strajki, przepraszam, że tak mówię. Tu stary portfel jakiś. No, to był chyba na ten. Na łańcuszku widać, bo tu tak sobie zaczepienia są. Ale staruśki. No, staruśki jest. Tak. Co tu jeszcze staruśkiego może się znajdzie? Tu też takie widzicie. Nie wiem z jakich to lat. Ale jak na rzepy to raczej nie taka stara. To nie będzie stara. Tu jeszcze jest jakaś taka na tym. Na jakiejś smyczy takie, widzicie, taki woreczek. Ale to jest stare. To jest bardzo stare. Mhm. Nie wiem, ile to kosztuje. Ale chyba to zabiorę, wiecie? Tu troszeczkę już nowsze mi się zdaje. No dobra. Tu jaki ładny plecaczek, spójrzcie. Jaki śliczny. Ze skóry oczywiście. Od razu jak w rękę chwyci człowiek, to, to widać, że skóra. Fajny. No. Tu jeszcze jakaś ładna torebka. O, No. Ładny kolor, nie? Co to warte i jakie to firmy ciężko znaleźć. No, ale fajna. Aktówki. No dobra. Piękne, stare takie puzderko, spójrzcie. Tutaj z różyczką. I jest to na pewno porcelana, ale jest nieszkliwiona. No, jak już, no to może i ceramika, no to nieważne. Ale śliczne to jest. No, śliczne. Czy to jest uszkodzone, czy nie? Poczekajcie. Nie, nie jest uszkodzone. Bardzo ładne. Jest wazonik z tą koronką i to na pewno będzie, o, do tego komplet. Spójrzcie tu, spójrzcie tu. Komplecik to dwa euro. Ja chyba to wezmę, bo to mi się podoba. Spójrzcie, jaki ładny miterteś. Tu jest szajniczek, są jakieś filiż-, te, jakieś podstawki, ale nie ma filiżanek. Ale poza tym jest świetny. Hmm, hmm. Spójrzcie tutaj, wiecie, że ja puszki lubię. Jakaś puszeczka, a tam w środku co jest? A do ciastek coś tam. Bardzo fajna, podoba mi się. I tu jest też świetna puszka. Muszę tam iść, bo ktoś mnie woła. Fajna. Hmm? Lubię puszki, lubię. Czuję, że tutaj był, patrzcie. Tu na pewno był serwis, ktoś kupił. Tutaj na pewno był serwis, ktoś kupił. Tutaj to kupiłem ja, też był serwis. Także są wolne miejsca i myślę, że tutaj ciekawe, czy Adam nie był. Tu spójrzmy, co to takiego. O kurczę, cech. Aha. Cecha znam. No dobrze. Tu idziemy sprawdzić jeszcze jakieś kieliszeczki malutkie. Nie wiem, do czego to jest. Karafka. No dobrze. Jeśli widzicie Grundig stary. Nawet nie ma ceny. Nie wiem. Tak przejdę tylko tutaj zobaczyć. Nie wiem, nic ciekawego. Dwa takie czarne, czarne ptaszki. Po ile one są? Po trzy euro. No, poza tym sprawdzę jeszcze, wiecie co, czy są jakieś płyty. Ale nie. Single jakieś doszły. Tu coś jest nowego. Co to jest? O, widzicie? Znalazłem. Jedna. Patrzcie. Jaki kurde strzał. No nie. Jednak warto przychodzić. I to Samantha Fox. Kurde. Ale świetnie.
Disco coś tam. Italian Moment. Co tu jeszcze jest? Może jeszcze coś będzie? Orkiestra jakaś. Flippers. Flippers też weźmiemy. No i Cejt to nie. A to już są stare. Ale mi się trafiło. Kurka wodna. To Słowaczek, Słowaczek, nie. To już nie, a to jeszcze. Zobaczę, co to jest. To jest Italo Disco, czy co to jest? Capri Fisher, Mama Loni, Azardo, Ciao Ragazzi. Nie wiem, to odłożę na chwileczkę. A to co to za Disco Hits? E, Branko, Suzi Quatro, to jest fajne. Luisa Fernandez, Bonnie Tyler. Bierzemy. Bierzemy, a to nie wiem. To nie wiem. Jak myślicie? Ach, dobra. A może tu jeszcze coś? La Montara. Co to, to, to nie. Popatrzmy jeszcze, popatrzmy. Bo jak się takie trafiły, to się może jeszcze inne trafią. Co to jest? Nacht, coś tam. Benny Neyman. Nie. To już było. Szlagery to nie. Jeszcze raz muszę popatrzeć. Nie, nie ma. Dobra. Słuchajcie, popatrzyłem jeszcze trochę w te płyty. O, to co mi się kiedyś podobało. Popatrzyłem w te płyty, jeszcze no mam kilka. Później wam pokażę oczywiście na szorcie, jakie to. Idę do góry. Fajne beretki takie dla, dla kobiet. To nie są moherowe, żeby ktoś nie mówił. Bardzo ładnie robione. Tu taki toczek. Taki jak miała królowa Elżbieta. <laughs> Czapka. I tutaj kolejny taki berecik. Czekajcie, tak wam pokażę. O. Opa. No, kiedyś się nosiło takie coś, nie? Fajne. Piękne. Z kryształu. Wcale nie drogie, dziesięć euro. Ale jaki śliczny. Zestaw do ponczu. Przepiękny, naprawdę. A ja sobie takiego wziąłem. O, oczywiście to jest moje oczko w głowie, no nie? Jestem w domu. Subik lubi Ameryka, kto obejrzał, to niech klika. Tu w kartoniku mam już wszystko. I co? Oki, nara. Okinara? Okinara. O! Okinara. <laughs> Z całym serduchem z wami.